Witam w kolejnym odcinku Zbudujmy w Minecraft. Jak widzicie, znalazłem już domek, dach, który mi już odpowiada. Jest całkiem ładny. Teraz go dokończymy. Konstrukcja jest bardzo prosta. Półpłytka, schodek, schodek. Nad nim półpłytka. I półpłytkami lecimy naokoło. Teraz pełne bloki. W zasadzie tutaj możemy też użyć pełnych bloków. I potrzebujemy więcej półpłytek. Dach prezentuje się okazale. Trochę większy niż to, niż te dwa pozostałe, ale dzisiaj zajmiemy się tym tutaj. O, owce. Więc ten tutaj będzie dla owczarni. Tak, i tam trzeba jeszcze wejść. Także szybko dokończamy ten dach. Tak zwany dach naczółkowy. To chyba możemy zamknąć. Tak, co się będziemy. Dobra, on już jest prawie, prawie wykończony. Dzisiaj możemy się jeszcze zająć ulem i pszczółkami. Tak, tu brakuje jeszcze takich detali, jak te domki mają, chociaż to już zacząłem. Jeszcze trzeba by coś wymyśleć tutaj. Albo nie trzeba. Zobaczymy. A drzwi wstawimy później. W tym momencie zajmiemy się konstrukcją tego dachu, tego domku. Jak widzicie, pokój dwuizbowy. Jest przedsionek, prawa izba, lewa izba. Dach może aż tak skomplikowany nie będzie, ale myślę, że nadal to będzie ciekawy projekt. Teraz jak my tu chcemy. Także zaczynamy klasycznie.
Tak jak zawsze. Niedługo trzeba będzie otworzyć jakąś kopalnię, żeby wejść na wyższy poziom. Tu będzie przejście. Wchodzi się. Przejście na tyły domu, gdzie będą jakieś owieczki i ogródek. Dlatego tu jest taka wnęka. Oczywiście będzie ona miała swoje odzwierciedlenie w geometrii dachu. Dobra, no będzie na 3 czy na 2? Na 3. Chciałem spojrzeć w notatki. Dobra, nie ma co się za bardzo rozwodzić nad tym. Idą masakryczne ilości drewna. Jak widzicie, już tutaj polanka się zamienia w polanę. A niedługo to będzie, z lasu nie zostanie nic, dlatego niedługo trzeba będzie dosadzać. Trzeba będzie prowadzić gospodarkę zrównoważoną. <laughs> Jakieś farmy zacząć i sprowadzać wieśniaków. Tylko tutaj już się kręcą villagerzy. Trzeba będzie ogrodzić jakąś tą wioskę. Myślę, że na początek zwykły płotek wystarczy. No, przydałoby się jeszcze jakieś wyposażyć tą wioskę. O, to jak zrobimy... Tak, tu jest wyjście. Wyjście jest tutaj. Tak jest, na nie jest. Nie trafiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Tak, już się człowiek przygotował. Jednak wyszło jak zwykle. Okej, tu mamy, tu mamy, tu mamy. Gdzieś tu jeszcze powinny być okna. Będzie tu. Nie, to tu.
Czy tu można zastosować podwójne? Podwójne drzwi byłyby, a zrobimy. Stać nas. No, zaraz będzie ciemno. Tak, i po której jeszcze... Tu jest przejście. Możemy zrobić tu. Tu okna. Dobra. Zmykamy do spania. Ścieżkę trzeba będzie poprowadzić. O, kurczak. Dobra, zaczniemy geometrię dachu. I będziemy już mieć całkiem sympatyczną wioskę. I myk. Dobra. Tu gdzieś będą schody. 4, 5. Nie, ten dach zrobimy taki. Też będzie mieć podcień. Zastanawiam się, czy temu już nie zrobić tutaj drewnianego. Można. Na przykład z desek brzozowych. Albo z jakiejś cegły. Zrobimy z desek brzozowych. Na razie zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Znaczy, no, z desek, z kłód. Z kłód. Z kłód. Polska trudny język. Dobra, dobra. Raz. Dwa. Teraz tak. Tu. Tu i pięknie. Pięknie, wszystko matematycznie zgodne. Zbudowane perfekcyjnie.
I teraz zrobimy piękny dach. Dwuspadowy. Każda taka izba będzie przykryta dwuspadowym dachem i połączona łącznikiem. Więc to będzie całkiem wyzwanie, jak zrobić to z przodu. Skoro tu na pewno będzie tak, no trochę będzie główkowania, jak to ładnie zakończyć. Ale damy radę, jesteśmy kreatywni przecież. Początek sobie objedziemy to wszystko. Aha. Już widzę, że mi nie starczy dachówek. 3. 3. Było tak. No, zobaczymy, czy to w ogóle ma sens. Będzie wyglądać jako tako. Bo ten dach potężny. Potężny, potężny. Dobra. No nie, i słupek wychodzi na oknie. Dobra, ten problem rozwiążemy później. Trzeba popracować nad dykcją, bo leży i kwiczy. Także samorozwój i do przodu. Tak, dzisiaj w odcinku myślę, że zbuduję surową bryłę. Ja sobie ozdobię to poza nagraniem. I chyba byłoby na tyle. O, już mi się skończyło, super. Jeszcze rozwiążemy tylko ten problem. To jest bardzo, bardzo ciekawe zagadnienie. To mam, dobra. Tu mamy tak.
Będzie zakończony w ten sposób. Tu w zasadzie dach się zamyka. Mamy kalenicę. Teraz co się dzieje w tych miejscach? Może zbudujemy jeszcze tu kawałek. Tak, to na pewno będzie po jednym w tą. Ała. Po jednym w tą. Co się dzieje tutaj? Czy zakręcać, czy nie zakręcać? Tak. Dobra, to już możemy to zakończyć. I mamy teraz taką sytuację. Woda, ziemia. Dobrze, dobrze. I co w tym momencie się dzieje? Tutaj powinien zakręcić ten dach w tym miejscu, ale nie tak. Więc tutaj też zakręca. I to samo powinien zrobić z tej strony, ale tu użyjemy pełnych bloków. Tu zakończymy w ten sposób. Tak, więc te trzeba postawić inaczej. Dobrze, dobrze. Tak. I pięknie, pięknie rozwiązany dach. Dlaczego jest pięknie rozwiązany? Bo nam się tu wszystko zgrywa. Jest jeden poziom. Idealnie na środku. Wszystko jest w jednym poziomie i symetryczne. A tutaj dlaczego jest tak? Żeby tutaj można zrobić tak i zamknąć w ten sposób. Czy to ma sens? Tak, to ma sens. O, tutaj jakieś przewyższenie, tu będą drzwi. W środku mamy dwie izby. Jeszcze się tam je dorobi. I tutaj zrobi się ścieżkę. A, jeszcze zostało do rozwiązania ten problem.
Chyba że zrobić tak. W sumie dajcie znać w komentarzu, jak to zrobić, jak wam się bardziej podoba. Oczywiście to jest tylko takie, żeby było. To się jeszcze zmieni. Tak, to się dokończy. No, w sumie mogę to zrobić teraz. Będziemy mieć surową bryłę. Bez okien. Stan, tak zwany <laughs> stan deweloperski otwarty. Bez drzwi. Jakie tutaj było zakończenie? Nie pamiętam, muszę sprawdzić. Ok. I pięknie, dach wykończony. Tu może się pojawią z tyłu okienka. Będą owce chodzić, więc trzeba dać ziemię. No, tu też możemy zrobić tak. Dobra, zdążymy. I nam dach się zamyka. Raz, 2, 3. Mamy. Wszystkie domki są bardzo podobne, oparte o ten sam moduł, a jednak za każdym razem można je trochę inaczej zbudować. To jest piękne. No dobrze, to na dzisiaj to tyle. Macie prosty tutorial, jak postawić domek. W następnym odcinku myślę, że to już będzie wykończone, stan deweloperski zamknięty, będzie ścieżka. Tu pojawią się owieczki. I to by było na tyle. Tak, w następnym odcinku powinniśmy zbudować magazyn, taki mały, żeby beczki powrzucać i te inne. No to już mi się mało co mieści. Trzeba będzie jeszcze posadzić. Ja wykończę te domki. Jakoś sobie zaplanuję je. I powoli można myśleć o kopalni. No. Dobra, nasza wioska już jest coraz większa, także dobranoc. Do zobaczenia. Cześć.